Jak masz dziecko i chciałbyś i ty odpocząć, i dziecko, żeby się fajnie bawiło, to akurat mam kilka takich katalogów, zrobiłam sobie też ulotki, zestaw. Możesz wziąć dziecko do kina, raz, dwa, trzy, cztery, jest 5 filmów w multikinie. A na przykład w tych książkach prezentowych, jak kupisz voucher, to masz tutaj szalona zabawa w parku trampolin, w kinie kino dla dwojga, jak masz żonę, dziewczynę, spektakl teatralny, może będzie akurat też coś dla dzieciaków i przygoda w wirtualnym świecie. A jak nie chcecie tego wszystkiego robić, to zawsze możecie iść na degustację czekolady. Myślę, że dzieciom to pasuje, a ty z żoną możecie sobie iść na degustację piw. Co ty na to? Brzmi nieźle na święta, trochę spokoju. Dziecko ma rozrywkę i ty odpoczynek? No to taka, że tak powiem, okazja, nie okazja. Przygotowałam coś takiego w paru miejscach, zostawię. Kto weźmie, to weźmie. Powodzenia i dobrej zabawy.